Cześć, witam Cię na kanale Zus To Nie Mus. Zus To Nie Mus to takie miejsce, gdzie pomagamy przedsiębiorcom płacić niższe podatki, pomagamy im optymalizować przepływy pieniężne, pomagamy wybierać właściwe formy prawne dla ich sposobów prowadzenia firmy. Wszystko po to, aby nasze biznesy były coraz bardziej efektywne, ale przede wszystkim, żeby okres naszej emerytury nie był zależny od ZUS-u. Dzisiaj temat związany z kasą fiskalną. Bardzo wiele przedsiębiorców zastanawia się, czy muszą mieć kasę fiskalną. Nie wiem dlaczego, ale bardzo wielu przedsiębiorców jakby cały czas nęka to, że będą musieli mieć kasę fiskalną, że to jest takie straszne, że to już będzie totalna inwigilacja. Jakby totalnie nie wiem, z czego to wynika, no bo dzisiaj wystawiamy faktury, zamiast faktur są paragony, więc jakby nadal poziom inwigilacji jest dokładnie taki sam, więc trudno jest mi zrozumieć, dlaczego przedsiębiorcy tych kas fiskalnych tak strasznie się boją. Natomiast no, większość z nich, jak już musi mieć kasę, to okej, to się z tym godzi. Natomiast też jest całkiem spora grupa przedsiębiorców, gdzie staramy się tej kasy fiskalnej trochę na siłę uniknąć. Szczególnie osoby, które mają działalności gospodarcze albo nie pracują w ramach niezarejestrowanej działalności, często o tą kasę fiskalną pytają. No i prawda jest taka, że trzeba mieć kasę fiskalną wtedy, jeśli prowadzimy sprzedaż dla osób fizycznych, czy dla takich osób, które nie oczekują od nas faktury. Wtedy musimy mieć kasę fiskalną. Natomiast oczywiście to nie jest takie proste. Mamy taką ogólną zasadę, że jeżeli nasze obroty wynoszą takie, które musielibyśmy zarejestrować na kasie, do 20 tysięcy rocznie, no to wtedy z tej kasy jesteśmy zwolnieni, czyli jakby nie musimy jej mieć. Przy czym warto pamiętać, że te 20 tysięcy liczy się proporcjonalnie. Oznacza to, że na przykład jeżeli działalność rozpoczniecie, nie wiem, 1 czerwca, to wasz limit nie wynosi 20 tysięcy, tylko połowę, no bo mamy połowę roku, więc 10 tysięcy. Więc zawsze te 20 tysięcy liczymy proporcjonalnie w stosunku do ilości miesięcy w danym roku, w którym prowadzimy firmę. Jeżeli macie mniej przychodów od osób fizycznych, mniej ich rejestrujecie, no to po prostu tej kasy mieć nie trzeba, wtedy wydajemy takie paragoniki. No i teraz zobaczcie, do przykładu na Zus To Nie Mus raz na jakiś czas mamy okazję mieć na różnego rodzaju konferencjach stoisko. Jest 2, 3, czasami 5 razy w roku, natomiast umówmy się, że sprzedaż na tych stoiskach jest mniejsza niż 20 tysięcy, dlatego możemy nie mieć kasy fiskalnej, no bo ogromna większość naszej sprzedaży odbywa się jednak online.
No i znowu, jeżeli mamy takie wyjątki szczególne, na przykład e-commerce, gdzie każda transakcja jest rejestrowana przelewem czy przez jakichś pośredników płatności, no to w tym momencie nie musimy mieć kasy fiskalnej, tylko tutaj jest bardzo ważny warunek. Nie możemy mieć odbioru osobistego i nie możemy prowadzić równolegle sklepu stacjonarnego. Czyli jeżeli macie sklep stacjonarny i w tym sklepie macie kasę, no to wtedy nawet sprzedaż online również powinna być nabijana na kasę. Jeżeli mamy tylko sklep online'owy i nie mamy odbioru osobistego towaru, no to wtedy możemy nie mieć kasy fiskalnej, nawet jeśli przekroczymy te 20 tysięcy złotych. Z drugiej strony mamy też wyjątki takie, gdzie od pierwszej transakcji trzeba mieć kasę fiskalną. A tutaj za każdym razem odsyłam Was do aktualnej wersji rozporządzenia o kasach fiskalnych, dlatego że co roku się rozszerza. Obecnie jest tam ponad 50 różnych zawodów, które muszą od pierwszej transakcji mieć kasę fiskalną, czyli jakby ten limit 20 tysięcy nigdy ich nie dotyczy. W związku z tym za każdym razem, kiedy zastanawiacie się, czy tą kasę musicie mieć, czy nie, to po prostu zerkamy do tego rozporządzenia, ono jest, wiecie, dostępne w Google'ach, nie jest to jakaś magiczna, magiczna rzecz. Także jeżeli chodzi o kasę fiskalną, to podsumowując, ogólna zasada, jeśli nasze obroty wynoszą do 20 tysięcy rocznie w sprzedaży dla osób fizycznych, jesteśmy zwolnieni z kasy. Są wyjątki szczególne w obie strony, na przykład e-commerce może nie mieć kasy, są też zawody, które tę kasę muszą mieć od pierwszej transakcji. Jeżeli potrzebujesz więcej informacji na temat tego, jak działa kasa, jak działa dofinansowanie, co z VAT-em, co z fiskalizacją, jakie kasy wybrać, jak je rozliczać, jak sobie radzić z dnia na dzień z tą kasą, jakie raporty są księgowane, to serdecznie polecam Ci nasz poradnik Kasa fiskalna w firmie. Znajdziesz tam komplet niezbędnych informacji na temat tego, jak z tą kasą fiskalną w firmie sobie poradzić. Dzięki za dzisiaj i do zobaczenia kolejnym razem.